Witam serdecznie, z tej strony Lilka. Omówię dzisiaj kilka perfum z znanych rozlewni, które są obecne na rynku, jak Fabryka Zapachów, Galeria dwadzieścia cztery i Paryskie Perfumy, jak również od kilku takich lokalnych producentów mających siedzibę w Polsce, jak Cote Azur i Jfenzi. Pierwszym perfumem, który chciałabym Wam pokazać, to jest perfum Mon Success z firmy Jfenzi. Jest to odpowiednik Jean-Paul Gaultier Scandal. Skandala chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, ale jeśli ktoś nie jest tutaj świadomy, to jest to perfum bardzo seksowny, na takie wieczorne wyjścia. To jest taka nuta zapachowa, która nie odpowiada żadnemu perfumowi z innych, od innych producentów znanych marek. Perfum oryginalne ma taki, taki piękny, jakby podobny kolor do tego i zakrętka jest w kształcie dwóch takich bardzo zgrabnych nóg kobiecych. Jest to taki perfum troszkę taki przypominający o burlesce, o takim, o takim teatrze. E, trochę takie perfumy bardzo seksowne, współpracują świetnie na skórze, mężczyźni bardzo lubią ten zapach. E, ja też osobiście przyznam, że jak spryskałam się tym perfumem, to miałam kilka takich fajnych komentarzy, że bardzo pięknie pachnę, że zwracam na siebie uwagę. Sprawdzałam odpowiedniki Skandala na rynku naszym, zarówno z firmy Cote Azur, jak i tutaj z firmy Perfume and Beauty, Paryskie Perfumy, Perfumik kropka p l, Galeria dwadzieścia cztery i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ym, uważam, że wspaniałym odpowiednikiem jest właśnie Mon Success. Przede wszystkim, że nie jest też drogi. Setka kosztuje tutaj około trzydziestu do trzydziestu pięciu złotych. Na Allegro znajdują się też troszeczkę e, tańsze odpowiednie, to troszkę tańsze te ceny. E, perfum przede wszystkim bardzo ładnie wygląda. E, odpowiada zapachowo praktycznie toćka w toćkę w stu procentach i ma taką, taką delikatną nutę zapachową, która zostawia na skórze i ona daje naprawdę taki wspaniały zapach. Współpracuje ze skórą, że bardzo długo e, w, też w pomieszczeniu zostawia się ten zapach, jak się tak troszeczkę człowiek nim spryska. Mężczyźni bardzo zwracają na niego uwagę. Butelka jest taka dosyć konkretna, bo szkło jest bardzo grube, ma bardzo grube dno. Piękny korek taki złocony, ale zapach jest naprawdę wspaniały. Jest zapach długotrwały, piękny, naprawdę nuta zapachowa jest wspaniała. Długo pachnie na skórze, pięknie wygląda na półce w łazience, jest naprawdę godny i nie ma sensu wydawać tyle kasy na oryginał i myślę, że nie ma co testować już z tych mniejszych takich perfumerii, bo naprawdę Jfenzi jest super odpowiednikiem. Znalazłam go przypadkiem w Chorzowie przy ulicy Wolności, w takim sklepie drogeryjnym, chemicznym.
Przy Starym Banku Śląskim i przy wejściu do Koloseum na targ. Pani mnie skusiła, pokazywała mi mnóstwo zapachów Jfenzi, żaden nie, nie wzbudził we mnie takiego zainteresowania jak ten. I uważam, że jest wspaniały i warto koło niego się tutaj obrócić. I już wielu osobom z rodziny i wśród znajomych kupiłam go jako prezent. Ostatnią butelkę, którą dostałam, była od syna na Dzień Matki, bo ten perfum już używam już od ponad roku, ale on mi się bardzo szybko zużywa. Jest naprawdę super odpowiednikiem, super. Drugi perfum, jaki mam, to z nim się wiąże ciekawa historia. Jest to perfum z Cote Azur True Star, jest to odpowiednik Donny Trussardi. Donna Trussardi jest perfumem takim bardzo cytrusowym, świeżym, zarówno na lato, jak i na jakieś takie wyjścia właśnie do pracy, do biura, na jakieś spotkania. Bardzo długo trzyma się przy skórze i pozostawia taki lekko cytrusowy zapach, jak człowiek właśnie gdzieś tam przebywa. I przy skórze pięknie pachnie taką świeżością. Ten odpowiednik, który tutaj posiadam, posiadam od dwa tysiące trzynastego roku. Dostałam go od syna na Dzień Mamy. Kupił go przy jakimś pasażu w Kauflandzie. Wtedy kosztował około dwadzieścia do dwudziestu jeden złotych, natomiast na dzień dzisiejszy sięgają nawet do trzydziestu złotych te perfumy. Ten perfum posiadam dziewięć lat i uważam, że dalej pachnie tak samo, jak go praktycznie dostałam. Może delikatnie jest już zwietrzały, ale bardzo malutko go używam, bardzo rzadko go używam, bardzo mi się podoba. Szkoda mi go użyć, bo to taka wspaniała pamiątka. Perfum pięknie prezentuje się też na półce, on jest z takiego białego szkła, ma takie złocone napisy. Bardzo fajny odpowiednik, trwały. Szczerze powiem, zamawiałam też z perfumik kropka p l i bardzo mi się podoba. Natomiast z pozostałych rozlewni, jakie są na polskim rynku, brakuje mi tego czegoś. Nie są to perfumy trwałe, są to bardzo szybko ulotne perfumy, a myślę, że ten Cote Azur naprawdę zasługuje na uwagę. Jest naprawdę wspaniały i uwielbiam ten zapach. Jak ktoś lubi Donnę Trussardi, butelka jest też bardzo podobna. Jeden z perfumów, który też zwrócił moją uwagę, jest to perfum Michaela Korsa Midnight Shimmer. Zapoznałam się z nim w jednej z dużych drogerii sieciowych. Bardzo mi się ten perfum spodobał, jednak cenowo nie odpowiada na moją kieszeń. Nie znalazłam żadnego odpowiednika na stronie ani Apar, ani Galeria Zapachu, ani Fabryka i tak dalej, i tak dalej. Zupełnym przypadkiem, przeglądając gdzieś jakąś reklamę z firmy Francuskie Perfumy, z ciekawości weszłam na tą stronę i znalazłam tylko ten konkretny właśnie Midnight Shimmer i muszę powiedzieć, strzał w dziesiątkę. Perfum jest sto procent odpowiadający, jest bardzo trwały, jest bardzo blisko skórny. Perfum jest cytrusowy, ale ma taką lekką taką nutkę takiego dymku, takiego, takiego jakiś taki korzenny jest troszeczkę ten zapach i takiej troszeczkę mirry. Perfum jest Naprawdę super. Tak spodobał się mnie oraz moim koleżankom, że zamawiamy go, e, że tak powiem, cyklicznie. Bardzo szybko nam się to zużywa. Ja za ten perfum pięćdziesiąt mililitrów dałam dwadzieścia dziewięć złotych około. Jest naprawdę fajnie ta butelka też zrobiona. Przede wszystkim nie jest to odkręcany korek, tylko on jest zgrzany, więc nic nam tutaj też się nie ulatnia. Perfum jest trwały. Też go tutaj bardzo często lubię używać do biura bądź na jakieś takie imprezy rodzinne, bo on nie jest taki mocny, odrzucający, tylko jest taki bardzo delikatny, ale ma w sobie bardzo dużą nutę takiej lekkiej seksualności i bardzo też mężczyznom wpada w nos. E, ostatnio na rynku pojawiło się nowość Givenchy, jest to Irresistible, jest to taki bardzo fajny perfum też już z takich mocniejszych nut zapachowych. Bardzo go lubię, e, bardzo mi się spodobał, jednak też cenowo nie odpowiada. I przyznam szczerze, że zamówiłam tylko jeden odpowiednik z Galerii Zapachu dwadzieścia cztery, e, z tego Givenchy Irresistible i powiem tak. Butelka, jak to z Galerii Zapachu, jest taka szklana, kwadratowa, nalepka Galeria Zapachu dwadzieścia cztery, numerek i pisze for woman, for men. Butelka bardzo prosta, też zgrzana, więc nic nam tutaj się nie wylewa. I muszę powiedzieć, że zapach jest obłędny. Jest super zrobiony, jest bardzo trwały. Nie jest ani słodki perfum, ani gorzki, ani do kategorii, kategorii cytrusowej bym go nie zaliczyła. Jest to po prostu perfum na jakieś super wieczorne wyjścia, na imprezy. Jest to bardzo trwały perfum, bardzo długo pachnie na skórze. Może się wydawać lekko drażniący dla otoczenia, bo on naprawdę jest bardzo intensywny. Ale perfum jest dobrze zrobiony i myślę, że używać go z głową. I, i ja za ten pięćdziesiątkę zapłaciłam dwadzieścia cztery złote z przesyłką. Ale zamawiałam dużo wtedy perfum, więc przesyłkę można w tym momencie też zniwelować. Perfum jest obłędny, bardzo długo pachnie, nie ma żadnej nuty, nuty spirytusowej. Od razu po otwarciu czuć konkretnie woń Givenchy Irresistible i polecam go bardzo, tylko używać z głową, bo raz wypsikałam się nim bardzo mocno, jadąc autem i powiem szczerze, było mi niedobrze lekko, więc jest bardzo mocny i trzeba go używać z głową. E, ostatnio bardzo, bardzo zainteresowały mnie też takie perfumy z naszych piosenkarek ze światową sławą. E, bardzo chciałam się zapoznać z perfumem Ariany Grande Sweet Like Candy i e, oryginał jest mi doskonale znany. Natomiast zamówiłam sobie odpowiednik z galerii, z fabryki zapachu, która mieści się w Chorzowie. Jest to firma Melich i Ochman. Buteleczki są piękne tutaj. Bardzo zgrabne, kwadratowe, z pięknym napisem. Wszystko jest tak precyzyjnie zrobione. I będziemy wąchać go pierwszy raz.
Powiem tak, spirytusowej woni nie czuję. To już jest bardzo dobrze. Bardzo fajny zapach, podobny bardzo do Ariany Grande. Myślę, że nie odbiega wcale tutaj wartością od oryginału. Trwałość perfumów jest dwanaście miesięcy, miesięcy, ale ja z fabryki zapachów mam inne perfumy i wiem, że można dłużej używać. Bardzo też fajnie zrobiona butelka, też zgrzana, nic się nie będzie nam tutaj wylewało. Powiem szczerze, bardzo fajny perfum, bardzo intensywny, też bardzo seksowny, taki bardziej młodzieżowy. Dla nastolatek, no myślę, że starsze panie też, ale może tutaj lekko przyprawić o ból głowy. Myślę, że wydaje mi się, że z fabryki zapachów bardzo dobry odpowiednik, super pachnie i trwałość zostanie jeszcze przeze mnie oceniona, ale ja z fabryki zapachów perfumy znam i wiem, że są trwałe. Bardzo dużo moich znajomych z pracy używa. Bardzo fajny odpowiednik, super pachnie i myślę, że zrobiłam tutaj dobry deal, strzał w dziesiątkę. Inny perfum, jaki chciałam sobie tutaj sprawdzić, to jest mój ukochany Hugo Boss Descent. I jest to perfum nie na moją kieszeń, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale jestem urzędnikiem państwowym, więc nie zarabiam jakoś specjalnie dużo. Och, boski, można się zakochać. Też nie czuć spirytusem, od razu woń zapachowa, bardzo, bardzo podobna. Zobaczymy na skórze, jak to tutaj. Jest może troszeczkę bardziej intensywny niż sam Descent, bo Descent z Hugo Bossa jest na początku taki bardzo cytrusowy, ale rozwija się na skórze wiele godzin i pozostawia taką lekką nutę pudrową, ale też jest bardzo fajny. Ja w ogóle bardzo lubię cytrusowe perfumy i też pozostawia taką dłu-, długi zapach gdzieś tam w pomieszczeniu i na skórze. Ubrania pachną też kilka dni. Natomiast muszę przyznać, że ten z fabryki zapachów, z fabryki zapachów jest taki bardzo fajny. Jest świetnie zrobiony, ale myślę, że lekko brakuje mu tej cytrusowości. Niemniej jednak jest to e, odpowiednik, który, koło którego nie warto przejść mm, nieobojętnie. Bardzo fajny, naprawdę super zapach. Może nie odpowiada stu procentom e, perfumowi e, Descent, ale jest to świetny zapach i myślę, że świetnie się będzie rozwijał, bo już widzę tutaj po minutce, że inaczej całkowicie pachnie na skórze, więc perfum jest według mnie naprawdę hot, a butelka sama w sobie też jest świetna. Perfum, który zostawiłam sobie na koniec, sprawdzałam już wcześniej i muszę przyznać, że nie jestem z niego w ogóle zadowolona. Jest to odpowiednik Donny Karan Nectar Love. Donna Karan y, jest to perfum dosyć znany.
Ona ma bardzo świetne perfumy, jednak wśród moich znajomych króluje tutaj bardziej By Delicious, który wygląda jak piękne jabłuszko, ale mnie się jednak te jabłuszka nie podobają za bardzo, nie lubię tych zapachów, więc szukałam czegoś nowego od Donny Karan. I powiem Wam, że Nectar Love mnie bardzo zauroczył, sama nazwa już mnie zauroczyła, natomiast sam zapach jest też świetny. I zamówiłam sobie z mojej znanej galerii zapachu, nie, nie sprawdzałam z innych rozlewni i powiem Wam szczerze, jestem zawiedziona. Perfum pachnie bardzo chemicznie. To rzuca mi się na pierwszy rzut. Szczypie mnie w nosie, a nie jestem alergikiem i od razu przychodzą mnie ciarki na skórze, co powoduje, że powoduje lekkie mdłości u mnie. Ten perfum nie jest podobny do, do, do oryginału Nectar Love. Może jeszcze popracuję trochę ze skórą, ale już kilka prób od tygodnia do niego było tutaj podejść i nie odpowiada mi. Nectar Love mam e, poperfumowaną taką wstążkę z Douglasa i powiem szczerze, bardzo długo pachnie. I wiem, jaka powinna być zapachowa nuta. On jest taki świeży, lekko wodny, taki, taki bardzo pracujący ze skórą też. E, z bardzo, bardzo jest seksowny i też zmienia się. Z godziny na godzinę coraz to inaczej pachnie. Ale jest perfumem, który jest świeży, nie powoduje mdłości i jest taki bardzo, no niedenerwujący dla otoczenia. Natomiast ten już nawet szczypi mnie sama końcówka nosa. Nie wiem, co tu jest dodane, ale perfum jest taki lekko octowy. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale ten perfum sto siedemdziesiąt jeden z Galerii Zapachów dwadzieścia cztery nie jest podobny do Nectar Love. Może troszeczkę odpowiada, ale perfum jest moim zdaniem nie jest trafiony i nie jest dobrze zrobiony. Mamy teraz miesiąc październik, zbliża się miesiąc listopad, zima i powiem Wam szczerze, że z tych wszystkich odpowiedników, które dzisiaj omawiałam, takim perfumem na jesień najlepszy wygrywa ten, jest na pierwszym miejscu. Jest to naprawdę piękny zapach. A drugim takim perfumikiem, który byłby dobry na taką zimową porę, to jest właśnie ten sto jeden z Galerii Zapachu Givenchy Irresistible. I myślę, że te dwa zapachy tutaj na jesień i zimę są wspaniałe. I każdy zdecyduje oczywiście za siebie, natomiast zapolecam te dwa. Przyznam, że perfum Mon Success z Jfenzi to jest perfum, który nie powoduje u mnie żadnych oznak e, zdenerwowania, poirytowania, mdłości, e, alergii i naprawdę go bardzo, bardzo polecam. Pierwsze miejsce, drugie miejsce, jesień, zima. E, każdy zrobi jak uważa, natomiast w kolejnych filmikach pokażę Wam różne inne moje gwiazdeczki sprawdzone i pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia, bye!